Jak wygląda parzenica góralska, nad jaką rzeką wznosi się średniowieczny zamek w Dobczycach, czy też jak nazywa się słynny malarz prymitywista z Krynicy-Zdroju? To tylko niektóre z pytań, na które musieli odpowiedzieć uczestnicy wielkiego finału quizu My Małopolska, co ty wiesz o regionie?
Atmosfera podczas tego konkursu była nieprawdopodobna. To rzeczywiście widać zaangażowanie młodych ludzi w pokazanie swojego regionu w jak najlepszy sposób, ale i ta atmosfera udzielała się widowni, widowni, która dopingowała i bardzo emocjonalnie, żywiołowo reagowała na to wszystko, co działo się tutaj na scenie. Młodzi ludzie rozmawiali tutaj ze sobą, dyskutowali, rywalizowali, dotykając nie tylko kwestii związanych z postaciami, tymi najważniejszymi dla Małopolski, ale również smakami, uwarunkowaniami regionalnymi, krajobrazem Małopolski. Pokazywali tak naprawdę, skąd się wywodzimy i kim jesteśmy.
Największym atutem tego konkursu jest nie tylko to, że składał się z kilku etapów i na każdym etapie każdy, jak sądzę, uczestnik wyciągnął coś dla siebie, ale także to, że młodzież może poznawać nie tylko swój region, ale także może poznać in, inne zakątki Małopolski, z których pochodzą pozostali uczestnicy konkursu.
Wśród szkół ponadgimnazjalnych najlepszym zespołem okazał się Solny Gród z technikum numer dwa w Bochni. Członków tego zespołu wyróżniał nie tylko wysoki poziom wiedzy, ale też niezwykła pomysłowość.
Myślę, że to było widać. Tutaj kreatywność stała na wysokim poziomie, zwłaszcza w tych takich konkurencjach jak kalambury, czy też trzeba było coś dać od siebie, że tak powiem, nie tylko wiedzę, ale też przekazać w inny sposób swoje, swoje możliwości i to się udało.
Przygotowania trwały dość długo. Wraz z koleżankami i z tutaj z opiekunem spotykaliśmy się w szkole po lekcjach, robiliśmy różne testy.
Pierwsze miejsce w kategorii szkół gimnazjalnych zdobyła drużyna Łemko Rangers z zespołu szkół w Uściu Gorlickim, która podczas prezentacji regionalnych wykazała się wyjątkowym poczuciem humoru.
Wygraliśmy pewnie dlatego, że mieliśmy bardzo zabawny program na początku w przedstawieniu. Dużo osób się śmiało.
Wydaje mi się, że to jest bardzo fajna taka forma nauki przez zabawę. Atmosfera fantastyczna, świetne drużyny dopingujące, każdy mógł przywieźć swoją, więc nasi również wspierali nas jak mogli najbardziej.
Finalistów konkursu nagrodzono tabletami i biletami wstępu do najbardziej interesujących miejsc w Małopolsce, ale prawdziwą euforię wywołała nagroda główna – warsztaty edukacyjne w partnerskim regionie województwa małopolskiego, chorwackiej Istrii. Laureaci quizu będą mogli też brać udział w pracach Małopolskiego Sejmiku Młodzieżowego, angażując się tym samym w sprawy, które są im szczególnie bliskie.